<laughs> Tak ma być.
Normalnie teraz serby poleciał.
To było ekstra klasa.
Dziękuję.
Tak właśnie musiało być.
Przegrałeś się?
<laughs> No.
Kupiło, bo starać się.
O, chuj się.
Kurwa, srać mi się chce fest.
On się kurwa to gówno.
Ciężarny wypluwacz mnie wyruchał starą.
Żeby tego. Ja wiem, że jestem zajebistym graczem, ale wypierdol się.
<laughs>
Jakim kurwa wypluwasz?
Ciężarny.
Kurwa ma. To widzisz to dobrze.
Te flagi są kurwa najgorsze, nigdy na flagi nie boję grać.
Chill wagon, chill wagon. Czekajcie, posprawdzam ten mikrofon jebany. Będziecie mi się...
Nie mam co mówić.
No tak, ale jak ja uzmieniam mikrofon, to też słyszę w słuchawkach, czy on jest głośny, czy niegłośny. Czaisz temat?
Sprawdzałeś to.
Głośny, czy niegłośny?
Teraz nie słyszę dobrze, nie słyszę.
Czaisz temat?
Siema, ziom.
Głośny, czy niegłośny? Czaisz temat?
Dawaj, bo ci kurwa założę na w łazience. Wypierdalasz się
Suka, cycki, pizda, kutas, dupa, ruchanie, jebanie, obciąganie, wsadzanie kutasa do dupy.
Suka, cycki, pizda, kutas, dupa, ruchanie, jebanie.
<laughs> Dobra, na streamie mnie dobrze słychać. <laughs>
Teraz ciebie dobrze słychać.
A was?
My ci to
Niemożliwe to było.
Ale
Kurwa nie słyszę.
Kim leci kurwa? Gorzej, że jesteś w Belgii, kurwa, to jak ja coś mówię, to coś gadasz, to dopiero ja zaczynam u ciebie mówić.
Może tak działa, ale okej.
<laughs> Dopiero gołąb musi list przysłać. <laughs> Cycki, czekaj. Cycki, pizda, kutas, pizda, cycki, pisioro, cycki. <laughs> Ruchanie, jebanie, obciąganie. Teraz? Halo.
Ja cię dobrze słyszę.
Ale to nie chodzi o mnie, kurwa. Ja sobie sprawdzam dla siebie. Wy macie gadać. <laughs>
Dawaj, gadaj, kurwa, cycki, pizda, cycki, kurwa, dziwki, szmaty.
To mówię, kurwa. O.
Oj.
To może tak, niewiasty, powórne,
<laughs>
Pierdzielice. Pochwy.
Pochwy, waginy, penisy, <laughs> prostytutki, kobiety lekkich obyczajów,
Domy publiczne.
<laughs> domy publiczne.